No hej, wita Ciebie tutaj Madi i lecimy już do kolejnego odcinku na temat diety ketogenicznej, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, prawda? Dzisiaj chciałem jakoś tak bardziej szczegółowo przejść do takiej kwestii, co możemy jeść na diecie keto, a czego jeść nie możemy, co jeść powinniśmy, a czego jeść nie powinniśmy. I zacznę tutaj od pewnej praktycznej rady. Jeżeli do końca się nie orientujesz, co ma jakie makra, co ma jaką kaloryczność, makra to znaczy ile co ma procent węglowodanów, białka, a ile tłuszczy, to radzę ściągnąć aplikację, która się nazywa Fitatu. Darmowa wersja w pełni wystarczy i po prostu jeżeli przygotowujemy jakiekolwiek danie, to wtedy produkt po produkcie na komórce po prostu wpisujemy to na Fitatu i w ten sposób nauczymy się nie dość, że kaloryczności, to jeszcze makr poszczególnych rzeczy. I tutaj naprawdę radzę sprawdzić to każdemu. Ja myślałem kiedyś, że naprawdę się na tym znam. Okazało się, że niejedną tajemnicę Fitatu przede mną jeszcze odkryło. Wiadomo, że drugą rzeczą, na którą zawsze musimy zwracać uwagę, jeżeli chodzi o jedzenie ketogeniczne, to jest to, co jest napisane z tyłu na każdym składniku. Ja z reguły, jeżeli mam produkt, który ma więcej niż 5 gramów cukru na 100 gramów produktu, to uważam taki produkt za, no może nie tyle, że niejadalny, tylko że staram się unikać takich produktów i szukać takich, które mają 5 nie więcej gramów cukrów na 100 gramów produktu. Dieta ketogeniczna jest taką dietą, w której w sumie tak naprawdę nie trzeba dużo kombinować, ale jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej można. Dobra, przechodzimy tutaj, znalazłem taką ładną piramidę żywienia, jeżeli chodzi o produkty ketogeniczne. I tutaj na podstawie tej piramidy żywienia, i tak jak tutaj możemy widzieć, mamy wszelkie tłuste ryby, mięsa i jaja. I to jest tak naprawdę podstawa podstaw zwykle naszej diety, czyli jajka i wszelkiego rodzaju mięso. Tutaj mięso może być oczywiście od kurczaka, od świni, ale najlepsza jest wołowina, najlepsza pod względem zdrowotnym. Wyżej też mamy chude mięso i ryby. Chude ryby i mięso, tak? Wyżej.
Aż zobaczmy, przybliżmy trochę. No tak, bo te tłuste jest jakby pełnowartościowe bardziej niż te, które jest chude. Siłą rzeczy. Druga rzecz, zdrowe tłuszcze i oleje. I tutaj warto naprawdę zwrócić uwagę, że nie wszystkie oleje są zdrowe. Na przykład olej rzepakowy i olej słonecznikowy, czyli te najbardziej popularne oleje, które większość z nas używa bądź używało, tak naprawdę to jest jeden wielki shit i nie należy tego używać. Ponoć to jest wysoko przetworzony produkt, który nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Po prostu usuwamy najlepiej, znaczy w idealnym świecie ketogenicznym, usuwamy najlepiej wszystkie oleje, zarówno słonecznikowe, jak i rzepakowe. Zostają nam olej kokosowy, olej na przykład z awokado, oliwa z oliwek i masło. Tak samo jeżeli chodzi o margarynę. Margaryna jest wysoko przetworzonym produktem, który też odrzucamy. Zwykłe masło jest jak najbardziej ok, ale margaryna już nie. Zioła przyprawy to tutaj widzimy, to zioła przyprawy to już tam, ja bym się aż tak tego nie czepiał, aż tak dużo ziół i przypraw się nie używa. Jeżeli chodzi o warzywa, to to są zwykle, najprościej jest powiedzieć, że takie najbardziej keto-friendly są zielone warzywa. Tutaj widzimy szparagi, ogórki, kapustę, awokado, które ponoć jest wspaniałym warzywem, które ma bardzo niewiele węgli. Wyżej też mamy już tam trochę inne <laughs> niskowęglowe warzywa. I tutaj możemy na przykład zobaczyć, to są pomidory, dynia, bakłażan, cebula. Też już nie popadajmy w skrajności, nawet jeżeli chodzi o te warzywa. Nawet jak ktoś tam jednego ziemniaczka by dodał, mimo że ziemniaki są jak najbardziej, bo i wszystkie warzywa skrobiowe są zabronione, to też nic jakiegoś strasznego by się nie stało, ale piramida żywienia wygląda właśnie w ten sposób, jak tu się prezentuje. Następnie, trochę wyżej jeszcze tej piramidy, mamy wszelkie rodzaje nabiału, z tą różnicą, z tym zaznaczeniem, że to musi być nabiał niesłodzony, bo <laughs> wiadomo, że nie sztuką jest znaleźć jakieś tam słodzone skyry i tak dalej. Albo jogurty o smaku jak takim, takim i takim. Więc to jest po prostu taki dobry, tradycyjny nabiał. No i na samej górze tej piramidy żywienia mamy orzechy, pestki, jagody. Orzechy też można jeść w ramach takiej przekąski, jak orzechy migdałów i różne <laughs> i fistaszki.
I różne inne orzechy, których akurat nazw mi w tej chwili nie przychodzi. Można to traktować też trochę jak chipsy z zaznaczeniem, że orzechy są mega kaloryczne i warto by było nawet czasami zrobić coś takiego, że do takiego fitatu wpisujemy po prostu wszystko, łącznie z tym, co w dzień podjadamy. Naprawdę mogą wyjść bardzo ciekawe wtedy wyniki. Może się okazać, że że naprawdę podjadamy na przykład 1000 kalorii w ogóle o tym nie wiedząc, bo jedna taka garść migdałów, już nie pamiętam ile, ale ma jakieś tam astronomiczne, naprawdę bardzo duże ilości kalorii. Co z tego jeszcze jest tutaj ważne, jeżeli chodzi o napoje, to tak jak widzimy, woda najczęściej, herbata jak najbardziej, kawa, no już też nie przesadzajmy, jak ktoś lubi kawę, niech sobie pije kawę. Lekarze zawsze twierdzą, że alkohol jest niewskazany. Tak naprawdę to chyba nie ma diety, <laughs> w której by <laughs> ktokolwiek stwierdził, że tak, pijcie alkohol, alkohol jest zdrowy. Ale jeżeli już wybieramy alkohol, to wino tylko i wyłącznie wytrawne, nie żadne półwytrawne. Jest bardzo duża różnica, niemal chyba dziesięciokrotna w zawartości cukru między winem półwytrawnym a wytrawnym. I napoje spirytusowe, czyli czysta wódka, ewentualnie czyste whisky. A teraz możemy przejść do następnego punktu, czego nie powinniśmy na diecie ketogenicznej dotykać. Ogólna zasada jest taka, że unikamy wszelkich produktów, w których składzie jest cukier. Wiadomo, drinki, tak samo te małpki, wszelkie wódki smakowe, to jest mega kaloryczne. Ziemniaki jako produkty skrobiowe, które zawierają dużo węgli. Wysoko przetworzona żywność high carb. No to tak jak widzimy i ogólnie cała żywność, dieta ketogeniczna ogólnie zaleca unikanie w całości przetworzonej żywności, tak samo jak mamy tutaj oleje roślinne. Oleje roślinne teoretycznie składają się w większości z tłuszczu, ale jest to żywność wysoko przetworzona i dlatego należałoby ją wyeliminować na tej samej zasadzie, co wysoko przetworzone, <laughs> załóżmy te burgerki. Soki, napoje to raczej sprawa powinna być oczywista, bo większość soków, napojów jest dosładzana. A jeżeli nie jest dosładzana, to i tak pochodzi z owoców, które Najczęściej zawierają bardzo duże ilości fruktozy, no co nie jest za bardzo dozwolone, znaczy nie jest w ogóle dozwolone, to są po prostu puste kalorie, puste cukry, puste węgle, które niepotrzebnie są wtedy dostarczane do naszego organizmu. Rośliny strączkowe i soja prawdopodobnie też dlatego, że zawierają dość duże ilości węglowodanów. Cukier to już chyba nikomu nie należy tłumaczyć. W najczystszej formie to powinien być w ogóle zakazany. W ogóle, w ogóle. Owoce z dużą zawartością węgli. I tutaj większość owoców nawet już musiałbym znaleźć dokładniejszą rozpiskę. Pamiętam tylko <laughs> na wyrywki, jakie owoce można jeść. Można jeść na pewno maliny, można jeść na pewno borówki. Chyba jeszcze porzeczki, aczkolwiek nie mam 100% pewności. Jeżeli chodzi o takie banany, ananasy, pomarańcze, jabłka, to one zawierają bardzo dużą ilość fruktozy i przy low carb, jeżeli ktoś nie jest na takim typowym keto, ale na low carb, jeszcze w sezonie letnim, to jak najbardziej tutaj też bym się za bardzo nie kłócił. Spoko, można te warzywa od czasu do czasu jeść. Produkty low fat, czyli produkty z obniżoną zawartością tłuszczu, to też nigdy nie jest nic dobrego, bo to po prostu ten tłuszcz, który jest głównym źródłem naszej energii, jest odsysany z takich pełnowartościowych produktów. Tak jeżeli mamy nawet odtłuszczone mleko, to ono zawsze było dużo mniej zdrowe niż te mleko pełnotłuste. Słodycze to już chyba nawet nikomu nie należy tłumaczyć. Istnieją, co prawda, jeżeli komuś się chce kombinować, to da się oczywiście zrobić ketogeniczne słodycze. Nie wiem, czy to może ma duży sens, czy nie. Jeżeli komuś się chce bawić, to jest taka opcja. Mamy różne słodziki, na przykład erytrol, który jest zupełnie obojętny dla organizmu, a emituje cukier. Słabej jakości produkty mięsne, wiadomo, takie rzeczy jak słabej jakości parówki, słabej jakości mięso, które jest oddzielane mechanicznie, mięso, które jest wysoko ogólnie przetworzone. Ono też nie będzie dla nas dobre i produkty zbożowe, każdy wie, bułki, chleby, czyli to, co kiedyś zapewne wszyscy tak lubiliśmy, a czego teraz nie można jeść. I teoretycznie mi na początku bardzo brakowało takiego chleba. Naprawdę byłem bardzo uzależniony od pieczywa, do tego stopnia, że próbowałem na początku nawet po pierwsze sam piec takie bułki, a po drugie znalazłem cukiernię rzemieślniczą, która miała faktycznie chleby ketogeniczny. Znaczy mówię faktycznie, bo w wielu sklepach są dostępne chleby, które są napisane, że są ketogeniczne, a tak naprawdę mają 25-30%, czyli gramów węgli na 100. Tamten miał 1,6 grama, z tym z zaznaczeniem małym, że jeżeli mamy chleby ketogeniczne, to one raczej nigdy nie będą smakować w taki sposób, jak smakuje ten świeżo wypieczony, <laughs> prosty chleb, ale po jakimś czasie naprawdę i tego chleba przestaje brakować. Znaczy tutaj możemy też zobaczyć, że jeżeli chodzi o tą dietę ketogeniczną, to zalecenia są nie tylko co do produktów, które faktycznie zawierają cukier, ale też to jest dieta, która najlepiej kazałaby unikać wszelkich produktów wysoko przetworzonych. Wszelkich, czyli nic, co nie jest produktem naturalnym, no w ogóle najlepiej to by było móc zaopatrzyć się o jakiegoś któregoś z lokalnych rolników, <laughs> tak? Ewentualnie samemu wyhodować sobie, jeżeli chodzi o takie na przykład pomidorki w ogródku, no ale też raczej tutaj mówimy o tym, że pomidory należy kupować ze sprawdzonych źródeł, znaczy warzywa ogólnie, plus najlepiej jemy wtedy sezonowo. Jeżeli jest sezon na pomidory, kupujemy wtedy pomidory. Unikamy tych wszelkich sztucznych rzeczy. I tak jak mówiłem, taka dieta ketogeniczna może być dietą bardzo prostą, kiedy na przykład bierzemy tylko i wyłącznie jakiś duży kawał mięsa i pieczemy, załóżmy go na tydzień, ewentualnie dodajemy warzyw i mamy taki gulasz, który też nam może starczyć na tydzień. Z rana możemy jeść ciągle jajecznicę i to jest wtedy dość tania i prosta dieta. A możemy też, jeżeli ktoś ma aspiracje, chęci, bardzo się pobawić, bo są naprawdę zamienniki, da się piec chleb ketogeniczny, nie ma tutaj sprawy, da się piec ciasta. Ja przez jakiś czas naprawdę uwielbiałem robić ketogeniczny sernik, bo ser jako taki do sernika jak najbardziej jest wtedy dozwolony. Na przykład spód się robiło z jakiejś mąki migdałowej zmieszane z mąką kokosową, bo to są dwa rodzaje mąk, które jednak w diecie ketogenicznej są dozwolone. Są też mieszanki jakieś do wypieków, możliwość zrobienia osobnych panierek. Wiadomo, że co kuchnia to obyczaj, aczkolwiek ostatnio to po prostu też uważam, że piękno raczej tej diety odnajduję w jej prostocie, a nawet chcę to z czasem jeszcze bardziej <laughs> zaostrzyć.
No mam nadzieję, że udało mi się co niektórym chociaż trochę rozjaśnić, jak wygląda sprawa z jedzeniem na konkretnie diecie ketogenicznej. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, to zadawajcie też pytania w komentarzu, ewentualnie piszcie, jakie są wasze ulubione dania i dajcie znać na przykład, jaki deser najbardziej lubicie, albo jakie śniadanie najchętniej byście zjedli w takiej wersji właśnie ketogenicznej. Trzymajcie się, pa!